Ja stąd uciekam! To jakaś pomyłka! Panie mafiozo, pan się pomylił! Nawet nie reaguje. Drugi jakiś mafiozo. Ja? Nie, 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 kochani, mnie tu nie ma! Co się tu dzieje? Mafiozo w Ostrołęce? Mam nadzieję, że jakaś pomoc zaraz się zjawi. Słuchajcie, no ktoś chyba gdzieś jedzie. Jeszcze nie? Dlaczego nikt nie nadjeżdża? Słuchajcie, to jest nierealne, niemożliwe. Mafiozo bardzo sobie za bardzo pozwala. Tego nie było w planie, ja nic nie rozumiem. O, jedzie pomoc, dobra, dobra, nareszcie. O, aż odetchnąłem z ulgą. Teraz wszystko już się wyjaśni. O, jest pomoc. Pomoc? Jaka pomoc? To skazaniec! Nie! Co się tu dzieje? Najwyraźniej chyba będzie wyrok! Ja rozumiem, że znalazł ich na skórę, ale żeby się tak zaraz z nim obchodzić? To nierealne! W Ostrołęce za chwilę będzie wyrok! Dziewczyny, zamykamy oczy! Mafiozo nie rezygnuje! Wydawało mi się, że to tylko jakaś fikcja! To się dzieje naprawdę! To niemożliwe! Nierealne! Nie, stało się. Stało się. Ale ktoś nadjeżdża! Może to jednak pomoc? Jaka pomoc? To już jeden mafiozo! Jakieś mafijne porachunki! To niemożliwe! Specjalnie dla Państwa prosto z Hollywoodu! Johnny, Jerda i Michal! Brawa! Tak właśnie dzieje się.